Cześć wszystkim, ja mam na imię Emil, zapraszam na gameplay z Close Quarters z Battlefield 3. Oczywiście po przywitaniu się zapomniałem wam powiedzieć o tym, że chciałem was zaprosić na grupę na Facebooka, gdybyście chcieli ze mną podyskutować lub zadać jakieś pytanie. Także zapraszam, link będzie w opisie do tego filmu. Tam ktoś kiedyś prosił o jakiś gameplay z Close Quarters i z Ziba Tower, także zapraszam na taki gameplay. Postaram się też pokomentować w czasie grania. <clears throat> Generalnie akcja jest bardzo ciężka, bo jest tutaj 64 graczy, także jest naprawdę ciężko. Oj, więc trzeba naprawdę ostro ogarniać, żeby tutaj cokolwiek grać. Ja gram PP6, PP-19, na szczęście mam w swojej drużynie dobrych graczy, to znaczy przynajmniej jeden jest dobry, bo jest przede mną, ma 12-9. <clears throat> Dobrze, dobrze gość gra, gra z tym, gra z bronią z tłumikiem, ja gram bronią bez tłumika. Dobra, teraz zasuwam na flagę A, to znaczy na A, może nie na A, znaczy oni będą szli na A też, bo tutaj na tej mapie generalnie gra się w ten sposób, że gra się tak jakby, biega się dookoła. Biega się dookoła i zajmuje się flagi po kolei. I albo jak można, to się tak jakby biega dookoła i razem z kółkiem dookoła, a można tak zrobić, że można pobiec po prostu pod prąd i wtedy stawić czoła gościom, którzy wychodzą nam tak jakby naprzeciwko. Także naprawdę można tutaj ładnie pograć. Kurde, nie widziałem nikogo. Co się dzieje póki co? Tutaj koleś jest na A, na pewno jest. Ojejku, gdzie on był? Tego nie widziałem. Aha, w biegu tutaj, czyli ja musiałem się odwrócić, a on po prostu mi na plecy wszedł. Tutaj mapa ma, ta runda ma, była od 1000 ticketów. Ja od początku nie chciałem nagrywać, no bo byłoby wiadomo, że będzie tak jakby długo trwała. Kurczę, nie rzuciłem granatu, trochę za późno, chciałem ten granat tam rzucić. No nie wiem, czy mi się uda tutaj ładnie tą rundę dokończyć. Może się uda, zobaczymy. Muszę się ogarnąć trochę bardziej i będę starał się jakoś tutaj lepiej trochę zakończyć z lepszym wynikiem. Chociaż PP-19 też nie jest tak łatwo grać, jak wiecie, bo to jest broń, kurczę, pogrzało mi się wszystko, bo to jest broń szybkostrzelna, ona ma małą celność, jeżeli chodzi o takie strzelanie z celownikiem, ale ma dobrą strzelność, znaczy szybko strzela i z biodra ładnie nią można bić tą bronią.
Dlatego nią gram, a to jest close quarters, więc no jak sama nazwa wskazuje, tutaj gramy blisko siebie i częste akcje takie zwarcia, tak jakby jeden na jeden są bardzo częste. Dobra, biegniemy tędy i spróbujemy wejść na A z tamtej mańki. Zanajdujemy tutaj troszeczkę. Tutaj zanajdujemy też w ten sposób. Tutaj pewnie ktoś też będzie. Kurczę, nie miałem chyba dostatecznie dużo amunicji, żeby go zabić. Albo po prostu wystawiłem mu się za bardzo. On miał chyba więcej w ogóle, że lepszy miał karabin, on chyba ajekiem. Oj, nawet nie zauważyłem, czemu on mnie zabił. Dobra, potem sobie to zobaczę. A tam rzucimy granat i rzucimy granat tam. Tędy nie, tędy się nie da. Tędy się da. Kolesia podniosłem czy nie? Ja chcę go podnieść, bo on jest dobry. Nie podniosę go, podniosłem go. Tutaj nikogo nie ma. Myślałem, że tam ktoś w kwietniku leży. Teraz będzie można tędy wejść na górę. No właśnie o takich akcjach mówię. Aha, nie mam granatów. Jakbym mam granat rzucił do góry, to mógłbym ich tam wykurzyć. No granat by się wtedy odbił. Tak fajnie. Jesteśmy, weszliśmy na flagę. Celności nie będę miał zbyt dobrej, no ale tu nie o to chodzi, żeby mieć dobrą celność. Kurczę, sam tu jestem w tej fladze. Muszę uciekać, bo zginę. Zginąłem, kurczę, ale tam koleś od nas wszedł. Wszedł, ale chyba ich nie zabił. O, jest tu. Nie, to był ktoś inny gdzie indziej chyba. <laughs> Gdzie ja teraz jestem? Aha, tutaj w kiblach. Dobra, to trzeba teraz ogarniać. Tutaj chyba na dół. Tutaj to nasi. Tam nie ma co strzelać z tej broni, bo i tak nie trafię. Nie strzelę tam tak daleko. No masz, byłem za ścianą, gościu. No tak, ale tutaj mam w sumie... A, zabiłem tam kogoś. Mam tutaj w sumie około 50 pingu, 54 pingu, także... No może być czasami taka sytuacja, że zostanę zabity po prostu za ścianą gdzieś. Tutaj się kolesie kitrają po tych kiblach, ale szybka akcja jest fajnie, kurczę, już dawno nie grałem takiej szybciej akcji. Dobra, przeładowanie. W sumie on ma tylko 55 amunicji, no ale dobra. Aha, tam ktoś jest, znaczy. Kurczę! Pomyliły mi się klawisze na myszce i wyrzuciłem apteczkę, beznadziejnie. Oj, teraz też jest jakaś lipa. Mam nadzieję, że go zabiją i uda mi się wstać, może mnie podniosą. To nie ten, podnieśli mnie super ekstra. Podoba mi się to, <clears throat> że goście ogarniają i fajnie podnoszą. Tam trzeba na dół zeskoczyć i tutaj przejąć tą flagę. No zobaczymy, czy ktoś tu jeszcze gdzieś zejdzie. Skąd? Z której strony? Tutaj nie. Tutaj nie, bo to nasi. Dobra, przeładowanie. Tam na górze giną kolesie.
Tutaj jeden zginął. Dobra, to ja wbiegnę tam na górę, zobaczę, bo oni C przejęli i mogą w sumie górą tutaj iść nam na tą flagę B, także pobiegnę sobie. Oh my god, zobaczcie go, jak się skampił koleś. I to jeszcze z tłumikiem, 12 level, z dwójnogiem rozłożył się, no pięknie, no to zaraz po ciebie pójdę tam, w tamto miejsce, gościu. Gdzie ja tutaj jestem teraz? Aha, tutaj, ua. Tutaj to nie. Może jednak się tędy wrócę, bo tutaj chyba będą zachodzić nas. Tutaj nie. Dobra, tutaj wszyscy biegną, a ja sobie pobiegnę tędy, tutaj w lewo. I tego kolesia, który tam próbował, znaczy który mnie zabił z tego kwiatka. Tam chyba ten gość padł. Ojajaj! Co za koleś, kurczę, nieźle. Nie widzę, dobra. Ostra jazda. Nie mogę się zrespić, chyba serwer laguje. Trudno. O, tu się zrespiłem, fajnie. Przyzwyczajenie z tego, z Battlefielda 4 teraz daje to, że nie zbyt szybko nie respię gości. Przepraszam, przytrzymuję klawisz od respienia, a tu wcale nie trzeba przecież przytrzymywać. Kurczę, skąd dostałem? Ach, gdzieś z dołu. Koleś się zaczaił na gości zbiegających. Podniósł mnie któryś. Uciekamy tutaj. Ojej, dostałem od niego. <clears throat> Myślałem, że go trafię. Tak trochę dziwnie ta gra się zachowuje. No ale dobra, nieważne. To jest nieważne w tym momencie. Ważne jest to, że mogę się tutaj zrespić. Ok. Na A można by wbić. Spróbować wbić przynajmniej. Tutaj nie można. Tam zanajdujemy, bo tam ktoś biegał z wrogów. Tu się trzeba położyć, chociaż w sumie niekoniecznie nie trzeba. Jeszcze raz tutaj zanajdujemy. Sporo ich tam jest, tak w ogóle. Poszedł granat. Ojej, niepotrzebnie. Ajajaj, prawie go mi się udało zamieć. On miał F2000. O, koleś laguje chyba ostro. Mam nadzieję, że zaraz serwera nie wywali. <laughs> Byłaby niezła jazda. Dobra, okej. No ja cię kręcę. Z którą stronę iść? Tutaj nasi, tutaj... Cholera. Tak, myślałem, że tutaj będą szli kolesie. Próbował jeszcze go podnieść. I próbował... Dobra, pójdziemy tędy. Na szczęście chyba my mamy większość flag, chociaż mecz jest bardzo wyrównany. Kurde. Następny, kurde, koleś z Claymorem, który podłożył sobie go pod kolana. O, ładnie, ładnie. Super, kurczę, akcja. No dobra, ale skoro tak, no to tak.
Masz, jedz. Kurczę, <laughs> nieźle. Ja wiedziałem, że on tutaj będzie po prostu i dlatego go zabiłem. Jeden padł, jeszcze jeden. Dostał też. Ależ te moje PP-19 to wymiata normalnie. Ostro jest. Naprawdę ostro. Tutaj zanajdujemy o w ten sposób. O, on się teraz odbije. Kurde, źle spadł. Zanajdujemy jeszcze raz, chociaż nie wiem, czy jest sens. No znów ten granat spadł tutaj niżej, bez sensu. No dobra. To jest nasz. Aby teraz trzeba we flag range wejść. No i teraz trzeba tędy biec, tak? No bo jak się tędy pobiegnie, to się pobiegnie na B. Chociaż nie, pasuje chyba wrócić, bo zobaczcie, oni tu ostro atakują. Teraz nas tutaj któryś z tej strony może zajść. Tam są snajperzy prawdopodobnie. Dobra, tutaj będą szli. Jest już jeden. Jest kolejny. O nie! Wiedziałem, że w końcu przyjdzie. Kurczę, przyszedł do mnie. A ładnie się tam ustawiłem. No ale niestety samemu się nie da tego wybronić. Dobra, respię się na którym gościu? Może być na tym. Zobaczymy, gdzie tutaj jesteśmy. Tutaj tędy biegniemy na C. Okej, ostra jazda. Nie strzelaj do mnie, ja jestem z tobą. Okej. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj na razie nikogo nie ma, ale ktoś tu może wyskoczyć. O, jest jeden. Zespotowałem gościa. <clears throat> Ja sobie pobiegnę. O, i zrespił się koleś, no nie. Ale trafiłem. Gdybym nie czekał tak długo, to bym przebiegł gość około niego. <clears throat> A on się zrespił mi na plecach. Dobra. Gdzie ja jestem? Wszyscy mniej więcej w tym samym miejscu się respimy. Kurczę, tam dalej chyba był jeszcze jeden koleś. A nie, tutaj pod prysznicami stał. Ja strzelałem do tych, którzy byli blisko, a tam jeszcze dalej w ogóle był jeden koleś. Znaczy nie dalej, tylko pod prysznicami. Tutaj siedział. Tu siedział. Tam zanajdujemy. Ja sobie tutaj przeładuję broń. Tutaj trzeba się schować. Zanajdować. Ha, kurde, rzuciłem granat. Może wybuchnie. Jak wybuchnie, to kogoś powinien zabić. Nie było hitmarkera, szkoda. <laughs> Kurczę, dobra. Jeszcze raz, res, gdzieś tutaj bliżej jestem. Nie, na A jestem. Kurczę, chcę szybko na C biec, bo tam ich jest cała masa. Normalnie tutaj tędy ich zajść od tyłu. Jeżeli się uda. O, właśnie tutaj. Tędy, tędy. Dobra, przeładowanko i od tyłu z powrotem.
Zanajdować, uciekać, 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 chować się tutaj za róg. Zanajdowałem, ale nie wiem, czy kogoś tam ten mój granat ubije. Tutaj zanajdujemy jeszcze. Pobiegniemy tutaj na prawo. Tak, bo oni się tu mogą respić, czy nie będą się respić? Chyba nie, nas tutaj za dużo nas jest, żeby oni się respili. Ja cię! Co on mi strzelił, ja go w głowę, a on mnie w tułów normalnie <clears throat> ustrzelił. Okej, dobra, to jestem blisko, respię się na tym kolesiu. I wbiegam do góry z powrotem i będę biegł na B, bo oni pewnie będą ostro tutaj teraz cisnąć z A na B. Tak, takie mam wrażenie chyba, więc tutaj sobie zeskoczę i sobie tutaj chwilę poczekam. A tak, żeby się uspokoiła akcja. Zobaczymy. O, jest pierwszy. Jest pierwszy, był drugi, a teraz dalej idą. Nikt dalej nie chce iść. Tam jakiś koleś od nas padł. Dobra, ja sobie doładowałem życie i sobie pobiegnę teraz tędy na A. Aha, oni się już tutaj ustawiają. Zobaczcie, ilu ich biegnie. Nie, widziałem gościa po lewej. Właśnie, wchodzili tutaj ostro. Wiedziałem, że będą szli z A na B. To jest takie kółeczko, które oni robią. No, robią, no. <clears throat> Robią. Ktoś tu strzela po cichu. Przeładowanko. Po cichu, po cichu. Tam jest koleś. Tutaj dostał, coś tam dostało. Kogoś tam zabiłem. Tutaj gościa podniosłem. Tutaj sobie chwilę przeładuję broń. Mam full życia. Mogę zanajdować. Nie muszę. Nie mogę, nie mam granatów. Tędy. Nie, to nasz. Dobra. Ajajajajaj, może mnie podniesie gościu. On AEK ma, ja do niego z PP-19, no to tak trochę nieładnie. On miał mocniejszy broń, zabił go tutaj. Tutaj ładnie się któryś dorespił chyba. I udało nam się przejąć tą flagę. Tutaj możemy zanajdować. Ło, C4, no nie, co za kamperioza. Niezły, niezły kamper. <clears throat> No i jest koleś od nas też na A, więc się na nim zrespię oczywiście. Nie! Nie, kurczę, nie apteczka. Podniosłem go. O, żyje on tam chyba. Nie wiem, udało mu się przeżyć? Nieźle, nieźle. Niezła akcja. Kurczę, teraz najda tam trzeba było rzucić. Dobry resp, w sumie w miarę dobry resp, ale trochę timingu nie zgrałem. Powinienem nie strzelać do nich, tylko od razu granat rzucać. Jakbym od razu granat rzucił w nich, to mogłoby się okazać, że ich tam troszeczkę poubijam.
Ja sobie pobiegnę w inną mańkę z innej strony. To znaczy pobiegnę tutaj na górę. O, tutaj po tych schodach do dołu. No tutaj już nasi są kolesie. No to trochę gorzej mamy. Mogę przejść, dziękuję. Oj, oj, oj. No niby go podniosłem, ale co z tego? Kurczę, też powinienem granat rzucić wcześniej. Podniosłem go i to nic nie dało. Tutaj koleś jest bardzo blisko chyba. A, tak, blisko. Tutaj możemy zanajdować w ten sposób. Granat spadnie. Miarę blisko tutaj. Tutaj nawet nie było hitmarkerów, a koleś padł. To było śmieszne, wręcz można powiedzieć. Tutaj zanajduję tutaj w ten sposób. On granat chyba w ogóle spadnie. Oj, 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 z lewej strony, z daleka. Ja się na gości na prawą stronę zapatrzyłem, a oni mnie tam z przodu załatwili. Jeszcze raz się na nim zrespię. Blisko A, blisko A. Nie, to był randomowy spawn. Czekajcie, jaki jest wynik? 48-29, koleś ma 50. No, idziemy łeb w łeb. No, koleś jest dobry, ja też jestem dobry. <laughs> Dobra, tutaj ktoś zginął. No jej! Ale nie ogarnąłem. Przecież wiadomo, że oni tam po tych schodach wchodzą. Gdzie ja jestem w ogóle? Aha, tutaj mogę tak zrobić, tam granat rzucić. Jeszcze jeden też w sumie mogę. Teraz mogę pobiec tutaj dookoła, na górę i spróbować ich tam wykurzyć z tej klatki schodowej. Ta, oni tutaj ostro są. Ale sobie zrobię tak. Kurde, jednego tylko zabiłem. Ajajajajaj, ja chciałem sobie tak ładnie przesunąć się koło nich. <laughs> Dobra, zaraz, moment, gdzie ten koleś jest? Tutaj, dobrze, czyli mogę na górę znów wejść i tam teraz tym razem zanajduję ich tam, o, w ten sposób. Kurde, źle. No nie, oba granaty poszły. Mordę jeża, no. No i co to był? A, to było granat od gościa, który rzucił go w ogóle tam gdzieś z dołu. Ciekawe, czy mnie podniosą. Podnieśli mnie, dobrze, że się nie zrespiłem, okej, w porządku. Zwykła broń i trzeba gonić na C, bo C nam schodzi. Cała masa ich tam jest, zobaczcie. Tutaj można sobie odpocząć chwilę, doładować akumulatory w postaci życia. 50%, cała masa. Okej, tutaj tak jest, tutaj jest gościu, gdzieś był. Przynajmniej przed chwilą.
Nie, za dużo, kurczę, we trzech. Jak się wyskakuje na trzech gości, no to niestety nie da się tego wygrać, chyba że są bardzo nieogarnięci, no to może się wtedy da, tak, ale... Kurczę, ten mój PP-19 w takich <laughs> sytuacjach to się trochę nie nadaje. Chciałem wyjąć tego Rexa i ich tam pocisnąć, no ale niestety nie udało się. Idziemy tędy, tędy, oni gdzieś tam są. O kurde, ale teraz tam ciała. Dałem ciała. Kolesi się poustawiali normalnie tam przy tym A i nie da się teraz przejść. Trzeba jakoś próbować z innej strony. Dobra, zrobię sobie randomowy spawn. Aha, randomowy spawn to jest taki średni, bym powiedział. Okej. Jeszcze jeden night. Tutaj, co się dzieje? Tutaj strzelają do naszych ostro. To jest nasz, dobra, okej. To na spokojnie. Tutaj trzeba mieć lepszą broń, żeby tutaj coś strzelać na dalsze odległości, bo tutaj ostro nas atakują kolesie. No kurczę, dlaczego ja ich nie mogę zabić? Na taką odległość to przecież powinni padać. Ja mam tylko 58 pingu. Ojajaj, ten teraz też skakał normalnie jak jakiś... Jak oszalały. Dobra, tutaj widzę koleś próbuje... O, podnieśli mnie, dobrze, uciekamy tutaj na bok. Ja też podnoszę. Tutaj nasi padają jak muchy, niestety. Koniec meczu. Okej, dobra, druga pozycja też nie jest zła. W sumie gdyby to był serwer, na którym jest trochę mniej ludzi, no to byłoby <laughs> się jakoś tak trochę, byłoby się gdzie trochę bardziej ogarnąć. A tutaj to normalnie takie zamieszanie, ale w sumie zadowolony jestem z meczu. Także trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Cześć.